Wielkie korporacje w dzisiejszych czasach chcą zniszczyć młodych mężczyzn. McDonald's, Netflix, Pornhub, cała Big Pharma i inne największe korporacje robią z ciebie maszynkę do zarabiania pieniędzy. Traktują ciebie jak podczłowieka. Coraz więcej mężczyzn przez te elity jest kastrowane. Tracą oni swoją męskość, siebie, swoje życie. Jeżeli chcesz walczyć z tym całym chłamem, z tym podejściem, które chce na ciebie narzucić społeczeństwo, to ten film jest dla ciebie. Że maksymalizacja twojego zdrowia i traktowanie go w stu procentach nie tylko przekłada się na looksmaxxing, na zdrowie, na dobrą odporność, na lepsze relacje, lepsze samopoczucie, lepszą psychikę, większe zarobki, spełnienie z życia. Każdy aspekt. Najlepsze zdrowie przekłada się na najlepsze rezultaty. Zdrowie jest podstawą sukcesu. A więc dawniej moje życie i moje zdrowie były naprawdę na tragicznym poziomie. Byłem uzależniony od wielu złych nawyków, takich jak pornografia, masturbacja, oglądanie filmów godzinami, całymi dniami, nawet po, nie wiem, dwanaście godzin na dobę, scrollowanie ciągłe, granie w gry i śmieciowe żarcie. Nie dbałem o higienę i bardzo często chorowałem. <laughs> No i w ogóle byłem totalnie brzydki. Miałem obrzydliwy, obrzydliwy trądzik. Przez taki stan zdrowia odpuszczałem we wszystkim, w każdym aspekcie mojego życia. I tylko regresowałem. Pomimo tego, że chciałem się rozwijać, pomimo tego, że chciałem progresować i iść naprzód, to nie mogłem, ponieważ moje zdrowie mnie powstrzymywało, mój zły stan zdrowia. Lecz właśnie to wszystko się zmieniło, kiedy dowiedziałem się o health maxingu, czyli o maksymalizacji swojego zdrowia. I to totalnie zmieniło moje życie. Zacząłem zgłębiać ten temat i wprowadzać całą tą wiedzę w życie. Od tamtej pory wydałem setki, tysiące złotych. Poświęciłem setki, jak nie tysiące już godzin na to, żeby coraz więcej się dowiadywać i rozwijać w tym temacie. Co? Jakie są tego rezultaty? Teraz od ponad ośmiu miesięcy ani razu nie zachorowałem. Mój wygląd, jak widać, znacząco się poprawił.
A dobre samopoczucie, spełnienie, szczęście w życiu jest codziennie niezmierne, niezmienne na sto procent. I żyję pełnią życia. Tak jest. A więc, co zrobić, żeby zacząć z maksymalizacją zdrowia? Czym ona jest i czy jest możliwa? Tak. I ba, ona jest konieczna, jeżeli zależy Ci na swoim życiu i jeżeli chcesz dążyć do swojego upragnionego celu, do swojej wymarzonej wizji życia. A więc traktuj, traktuj swoje zdrowie jak swój wymarzony samochód. Jak wyobraź sobie, że masz jeden samochód, swój wymarzony już teraz. Aczkolwiek ten jeden model możesz mieć do końca życia. Na przykład dla mnie byłby jakiś Aston Martin. Bardzo lubię, bardzo lubię tę markę. Ale na przykład wyobraź sobie, nie wiem, żeby to było, nie wiem, Ferrari albo Lamborghini. Wyobraź sobie, że to jest twoje zdrowie. Twój organizm, twoje zdrowie to jest ten samochód. Więc traktuj go ostrożnie. Traktuj i dbaj o niego jak o najważniejszą rzecz w swoim życiu. Ponieważ zdrowie masz tylko jedno, więc go już nie niszcz więcej. Dbaj o niego i wlewaj do niego tylko najlepsze paliwo, tylko najlepsze składniki dodawaj do swojego organizmu. A więc zasada pierwsza. Jedzenie to nie przyjemność, tylko paliwo. Jak będziesz się kierować tym nastawieniem, to twoje zdrowie znacząco się poprawi. Wprowadź do swojego życia dietę animal-based. To jedna z najlepszych diet i moim zdaniem to jest najlepsza dieta do, dotychczas. Na razie nie ma lepszej. A więc wprowadź ją. I czym ona jest? Jest to podstawowa, zrównoważona i łatwa do utrzymania dieta. Fundament zdrowego odżywiania. Przede wszystkim ona jest bardzo łatwa. Polega na tym, żeby jeść mięso. Najlepiej polecam Ci wołowinę, żebyś sobie jadł steki z antrykotu, bo są najbardziej odżywcze spośród innych mięs. Jajka ekologiczne.
Yy, tłuszcze zwierzęce jak masło, surowy nabiał, owoce i miód. Ewentualnie czasem możesz sobie pozwolić na jakiś cheat meal, ale wait, wait, wait. Cheat meal w postaci na przykład dla mnie, dla mnie to jest cheat. Ja tak traktuję cheat meal, że czasem sobie pozwalam jeść na jakąś rybkę, na przykład łososia, yy, jem sobie warzywka, jem, yy, dodaję sobie oliwę do, do jakiejś może sałatki czy coś, jem orzechy, czy chleb, czy pieczywo. Stary, to są, to jest ten mindset, że jak ci ludzie, albo może ty wcześniej, ja wcześniej i większość ludzi, dziewięćdziesiąt dziewięć procent, <laughs> ba, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć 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 procent ludzi traktuje swój cheat meal, swój cheat day jak, kurczę, najbardziej głupią decyzję w swoim życiu i idą na maka, idą na jakiegoś fast fooda, jedzą tego walonego kepsa i to jest złe podejście, ponieważ każde, każdy, nawet taki jedno odejście, jedno odstępstwo powoduje, że regresujesz. Bo ponieważ te cheat, cheat meale robisz regularnie, a więc później długofalowo one się nawarstwiają i tworzą właśnie taką kulę śnieżną, taką lawinę, że te wszystkie cheat meale, te wszystkie fast foody, one później się tragicznie odbijają na twoje zdrowie, na twoje życie, ponieważ przetworzona żywność, słodycze, cukier, tłuszcze roślinne, fast foody, one po prostu ciebie niszczą. A więc, tak jak powiedziałem, nic innego, zero odstępstw, tylko to, co wymieniłem. Zero cukru, zero złożonych węglowodanów, przetworzonej żywności, żadnych odstępstw. Dzięki temu właśnie zbudujesz te pozytywne momentum i będzie ci bardzo łatwo utrzymać tą dietę w dłuższej perspektywie. Nie będziesz, nie będzie to dla ciebie trudne. Będziesz po prostu się tym cieszył. Będziesz po prostu miał najlepsze zdrowie, kropka.
Druga zasada to oczywiście sen. Sen to jedna trzecia naszego życia, więc to się samo przez się mówi o tym, jak to jest kluczowe dla naszego życia, dla, dla naszego organizmu. Więc jeżeli zależy Ci na wysokim testosteronie, dobrym samopoczuciu, wielkiej produktywności, umięśnionej sylwetce, zadbanej skórze, świetnej odporności i regeneracji, to śpij minimum osiem godzin dziennie. Zadbaj o to, żeby kłaść się do łóżka przed dwudziestą drugą, ponieważ tak według badań yy, i to się sprawdza, organizm najlepiej się regeneruje między dwudziestą pierwszą a dwudziestą czwartą. Więc idź kłaść się wcześniej, idź spać wcześniej. No i też, żeby łatwiej zasypiać i mieć lepszy sen, to nie jedz minimum te dwie godziny przed snem. Nie używaj ekranów, niebieskich świe-, nie, tego niebieskiego światła. Odrzuć całą elektronikę przynajmniej tą godzinę przed zaśnięciem. Trzecia zasada: zjednanie się z naturą. Po pierwsze, ekspozycja na słońce. Staraj się codziennie wychodzić na dwór i chociaż przez te dziesięć minut wystawiać swoje oczy i ciało na działanie promieni słonecznych. Teraz jak jest zi-, jak się zbliża zima, jest jesień jeszcze, te dni są coraz krótsze, ale zawsze słońce jest. Nawet jak jest zasłonięte przez chmury, to i tak promieniowanie działa, na, oddziałuje na naszą skórę. Dlatego wychodź na słońce, brachu. I dzięki temu też, że będziesz na przykład ran-, rano, tuż po przebudzeniu, jak będziesz się wystawiać na działanie promieni słonecznych, to pomoże Ci ustabilizować swój rytm dobowy, dzięki czemu będziesz miał po prostu lepszy sen. E, druga rzecz to uziemianie, czyli grounding, czyli chodzenie na boso po ziemi, po trawie. To pozwala na transfer wolnych elektronów, które neutralizują reaktywne formy tlenu w organizmie. I badania potwierdzają, że dzięki tej czynności znacząco poprawiasz swoją odporność. Dzięki tej czynności także neutralizujesz różne stany zapalne w twoim orga-, twoim organizmie. I ostatnia rzecz do natury to jest kąpiel leśna. Kąpiel leśna, no czyli po prostu dzie-, codzienne chodzenie na spacer. I staraj się naprawdę codziennie, chociaż na te pół godziny chodzić do lasu, a jeżeli nie masz lasu w pobliżu twojego domu, to do parku, do jakiegoś zielonego obszaru, gdzie panuje spokój. I ostatnia rzecz, ostatni punkt to trening.
Naprawdę, to jest istotne. Trenuj siłowo trzy pięć razy w tygodniu. Albo trzy do pięciu razy w tygodniu. Może nawet sześć razy w tygodniu. Jeżeli będziesz dobrze dbał o regenerację, możesz aż tyle. To jest po prostu fundament, najmniejszy standard ciebie, mężczyzny. Codziennie staraj się mm, robić jakąś aktywność fizyczną. Może to być siłownia, tak jak wspomniałem. Yy, może to być jakiś inny sport, bieganie, sprinty, cokolwiek. Ważne, żebyś się zmęczył, żebyś zmęczył swoje mięśnie. Poza aspektem fizycznym, poza aspektem twojego wyglądu, poprawi się no po prostu twoja psychika, twój testosteron po prostu wzrośnie na niesamowity poziom. Więc to też wprowadź w swoje życie. To na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że ten film Ci pomógł. Jeżeli chcesz więcej, to subskrybuj ten kanał, zostaw jakiś komentarz, zostaw łapkę w górę i brachu, nie poddawaj się. Życie jest przepiękne. I codziennie stawaj się lepszy, zmieniaj swoje życie. Sprawiaj, że będzie warto żyć. To jest najważniejsze w życiu. Być spełniony. Miłego dzionka. Pozdrawiam z włoskim luzem. Ciao.